To co? Dotarliśmy na miejsce. Gdzie my w ogóle jesteśmy, Krzychu? Jak się nazywa to miasto? Jak? Kallaritikos. No, jakaś miejscowość Kallarites. Jesteśmy w dużej miejscowości, w której mieszka tylko pięciu mieszkańców. I w sklepie lokalnym jesteśmy. Można kupić i kawkę, i węgiel, i wszystko. No i co? Najpierw było z górki. Oglądamy sobie wodospady. A teraz pod górkę ekipa zasuwa. Pięknie, pięknie. Nikos wybrał nam trasę po płaskim. Po płaskim. Relaks. Check it easy.
Trasa widokowa.
Trasa widokowa po płaskim. Proste schody. Ciężko się oddycha, coś nie?
Zajebiście ścieżka oddycha.
Ciężkie to powietrze jest tak.
Wybraliśmy najlepszą ścieżkę, po prostu dziesięć na dziesięć.
Najlepszą. Najlepszą. sto metrów przewyższenia tylko.
Nie, będzie, będzie prosto, półtora godzinki machniecie bez problemów.
No.
O, parkiem, parkiem, ścieżka widokowa.
Parkiem, parkiem. Mamy to. Piąteczka.
Dotarliśmy!
Piąteczka. Jesteśmy. Syrrako. Greckie miasteczko wysoko w górach. Prawie bezludne. Syrrako, mamy to!
Uhu.
Tryb serwisowy. O. Mamy to, mamy. Idą.
Firma transportowa w Syrrako. Jedyna tutaj. Jesteśmy w Syrrako, idziemy na obiadek. Klimatyczna miejscóweczka.
Tylko mam nadzieję, że nie
Grecki tygrys. Dziewczyny postanowiły go udokumentować.
Spaghetti or lamb in the oven. Lamb? <laughs> Lamb in the oven. Lamb.
Taka miejscóweczka. Knajpka z pięknym widoczkiem. Trekking w kierunku Kallarites, Kalatites, coś w tym stylu. Jak to się mówi? Kallarites. No, Kallarites, mówiłem. Cali mokrzy. Schodzimy z miejscowości górskiej i pada. I to konkretnie pada. A nie ma gdzie się schować. Jeszcze moglibyśmy schować się pod drzewami, gdyby miały liście, ale nie mają. Więc idziemy w deszczu. Taka sytuacja. Siemano, mokre kury. Jak tam?
Siemano.
Siemano, siemano.
Zmokliście?
Nie.
Dobra, puszczę do tyłu.
Wy na pewno. Czekaj, trzeba... Orzeł, obstawiałem, że siądziesz do przodu.
Zostawiłem tobie miejsce, Gustlik.
No i dzięki. Eee, no to my się chyba musimy tam wpasować.